Dzień dobry, cześć, witajcie nasi kochani. Mamy kolejny piękny dzień, kolejne spotkanie i dzisiaj temat związany z tym, w jaki sposób rozmawiać, komunikować się, kontaktować, uzyskiwać informacje od urzędników. Mówi się, że to są urzędnicy czasami zła, no ale chyba nie zawsze tak jest. Czasami są urzędnicy, którzy no, wspomagają, pomagają. Ja się wiele razy właśnie przekonałem, że to też są ludzie, można z nimi załatwić rzeczy, no trzeba z nimi się odpowiednio komunikować. No i w ogóle Tony Robbins mówi, że jakość twojego życia zależy od tego, w jaki sposób się komunikujemy z innymi ludźmi. No i właśnie jak się komunikować z urzędnikami, co im mówić, czego im nie mówić, czy wychodzić z pozycji właśnie tutaj, że mi się coś należy, czy może w jakiś inny sposób właśnie do nich rozmawiać. Jak to wygląda, Radek?
No, trzeba przede wszystkim się uśmiechać. To jest najważniejsza rzecz, którą można dać urzędnikowi. Być może urzędnik, jak będzie w miarę ogarnięty, to też odwzajemni nam swoim uśmiechem.
Albo urzędniczka.
I wtedy, albo urzędniczka. No i wtedy się zaczyna cała przygoda rozmowy. Natomiast kłopot się pojawia w momencie, kiedy my o coś wnosimy do urzędu, że coś byśmy chcieli uzyskać, otrzymać i na przykład urzędnicy mają bardzo dużo pracy związanej ze swoją rolą, albo zaczyna się okres urlopowy, albo zaczyna się okres może takich covidowy, jaki był podobny. No i wtedy im się robi sterta wszystkich dokumentów, dzięki czemu ich taka komunikacja z nimi no, jest dużo, dużo wolniejsza, no bo przecież też chcą skorzystać z tej doli albo niedoli covidowych. No tak przynajmniej my mieliśmy, jeżeli chodzi o uzyskiwanie pozwoleń na budowę, że cały proces się przedłużył i z ustawy urzędy ich nie dotyczyły praktycznie żadne terminy związane z wydaniem wszelkiego rodzaju pozwoleń. Później jak się dowiadywaliśmy, no to w całej Polsce <laughs> dokładnie była taka sama sytuacja. No, z jednej strony panika, Z drugiej strony natomiast no takie podejście, że przecież mamy nieograniczony czas, no to wtedy możemy realizować swoje dokumenty czy swoje postanowienia wtedy, kiedy no się zrobią. Natomiast najtrudniejsza chyba, jedna z najtrudniejszych komunikacji, z jaką ja się spotkałem, no to rzeczywiście była z konserwatorem, który tak naprawdę jest dostępny i nie jest dostępny i nikt nie wie, jak rozmawiać, w jaki sposób i wszystko praktycznie, co się pisze, to i tak jest źle, a uzgodnienia z konserwatorem przeciągają nawet pozwolenie na budowę dwa razy, a później odbiory z konserwatorem może i jeszcze ze trzy razy. Także to jest taka trochę instytucja, która po prostu nie sprzyja budownictwu, rozwoju, szczególnie tam, gdzie, na przykład, bo oni głównie mają kamienice, tak, jeżeli chodzi o nasz zakres nieruchomości, no i nie sprzyja temu szybkości rozwoju kamienic i tego rodzaju projektów. Być może dlatego kamienice są projektami w porównaniu do deweloperskich dużo wolniejszymi, bo dużo rzeczy właśnie z taką instytucją, z konserwatorem trzeba uzgadniać, który praktycznie jest niedostępny. Czyli to jest <laughs> największy kłopot, że tak naprawdę nie ma zbytnio z kim rozmawiać i ten czas wszystkich decyzji jest dużo, dużo dłuższy. Natomiast jeżeli chodzi o inne, inne asortymenty, no to wiemy, że na przykład z gazem, jakim przyłącza załatwialiśmy, no to to jest też bardzo długi okres, okres załatwiania wszystkich pozwoleń, którzy mają swoje, na przykład dla Brodnicy, jak robiliśmy gaz, niby biuro było tutaj regionalne, musieliśmy jedne wnioski składać do Torunia, jedne wnioski do Warszawy, a potem ktoś coś zagubił, jeszcze raz było trzeba gdzieś składać po raz kolejny, także jest, było jedno wielkie zamieszkanie, to dla terenu brodnickiego mieliśmy, bo była jedna firma, która się rozpadła, druga <laughs> kupiła tą firmę i tam całe jakby ta dokumentacja się po prostu rozłożyły w czasie. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o stronę urzędniczą, to rzeczywiście to jest tak, że jeżeli mamy plan, jeżeli my składamy projekt z architektem, no to tak naprawdę po stronie architekta jest złożyć, złożyć projekt, aby był akceptowalny przez urzędników, żeby mogli wydać pozwolenie na budowę. Natomiast ten proces rzeczywiście no, w ostatnim okresie się przedłużył. Jak współpracować? No tak jak to są ludzie, tak? <laughs> Tak jak urzędnicy nawet skarbowi czy z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, to są ludzie, z którymi trzeba rozmawiać. Jeżeli coś się wydarzyło, no to trzeba po prostu słuchać, co trzeba poprawić, żeby można było no, błąd czy też krzywdę naprawić, bo przecież nie jesteśmy wszystko wiedzący, no trzeba pytać czasami.
w czym można tak naprawdę pomóc. Natomiast no już teraz takie podejście, czy z Urzędu Skarbowego, czy z zusu, no to ono się zaczyna zmieniać, już nie jest takie petent i osoba, która jest winna, oskarżona, tylko to podejście już jest, no rzeczywiście ktoś chce pomóc, pomagać, pokaże, co, co można poprawić, zrobić i tak dalej, czyli to podejście już się zaczyna zmieniać, natomiast tutaj jest kłopot gdzieś indziej, bo cały nacisk na urzędników idzie odgórnie z rządu, z góry, także tutaj oni często muszą wykonywać pewne polecenia, na przykład wzmożona ilość kontroli. Ja pamiętam w roku dwa tysiące piętnastym albo szesnastym był taki okres, gdzie my mieliśmy wzmożone kontrole, mieliśmy ze wszystkich możliwych instytucji, z Urzędu Skarbowego, z zusu, z Inspekcji Handlowej i jeszcze z Inspekcji Pracy, z Inspekcji Pracy, tak. Mieliśmy cztery kontrole w jednym roku. Ja mówię, co się <laughs> dzieje, czy my coś naprawdę, nie wiem, zrobiliśmy, przeskrobaliśmy i tak dalej. A się okazało, że odgórnie przyszły po prostu rozkazy, bo inaczej tego nie można nazwać, żeby kontrolować urzędników, żeby coś znaleźć. I pamiętam taką sytuację, że pani, to była z Inspekcji Pracy, no, z kontroli z Inspekcji Pracy, znalazła z jakiegoś tam ucznia świadectwo pracy, gdzie był wpisany artykuł, powód tam skończenia współpracy, i a nie było słownego opisu, co ten artykuł oznacza, i mówi tysiąc złotych. A ja mówię, jak to, przecież artykuł, wszystko jest, tylko nie ma tego pisemnego opisu, nie ma znaczenia, ma pan wybór, albo tysiąc złotych, albo do sądu, a tam jest trzydzieści tysięcy, co pan wybiera? <laughs> Ja tak siedzę na krześle, mówię, o, co to za, co to za przymus wręcz, nie? No i taki, wiecie, taki nacisk wręcz, nie? I jak człowiek ma wybór tysiąc albo trzydzieści, to zaczyna myśleć, o co chodzi, nie? Bo pani musiała wystawić mandat, musiała coś znaleźć i tak dalej, nawet pierdołę, która nie była znacząca, pamiętam, i na zeznania do, chyba do Bydgoszczy aż jeździłem. Także to nie są miłe takie spotkania, jak są rzeczy naprawdę mało istotne, które nie wiem, czy nawet trzeba załatwiać przez telefon, bo wystarczy po prostu powiedzieć, że to jest dobrze, no bo to nie było żadnej krzywdy i tak dalej. Natomiast taka e, zmuszenie odgórne, no to jest zupełnie inna sprawa. No i tych sytuacji można wymieniać. No, nasze instytucje tutaj działają jak żandarmowie, są bardzo czujni i mają dużo nacisków z góry i muszą te wszystkie informacje po prostu nimi tutaj zarządzać, selekcjonować, bo inaczej mogą stracić pracę. Także pismo przychodzi, musi być, tyle. To tak jak znamy dużo filmów, jak spojrzymy sobie na Optimusa, który upadł, dlaczego, jak obejrzymy sobie film Układ zamknięty, no to wiemy, że z góry też przyszedł dość ciekawy nacisk. Także tak to jest. No i ja z niecierpliwością też czekam, aż te wszystkie, no, te, te pokolenie, można powiedzieć, tych, tych nacisków przejdzie albo ta instytucja się zmieni. W Anglii jest zupełnie inaczej z urzędnikami skarbowymi, tam służą <laughs> bardziej pomocą, wyjaśnieniem, na telefon można dużo rzeczy załatwić, a nie mają charakter kontroli, sprawdzenia, z rzeczy takich malutkich robią takie potężne, żeby po prostu zastraszać podatnika. Także ja nie wiem, ile już kontroli mieliśmy różnych w ciągu prowadzenia mojej poprzedniej działalności. Ja zauważam też jedną rzecz, że urzędnicy ci tutaj regionalnie skarbowi, oni, jeżeli chodzi o, głównie kontrole są na jednoosobowych działalnościach, a na spółkach z o o już nie ma. Widocznie to jest inna instytucja i oni po prostu aż tam tym aż tak się nie zajmują. Natomiast rzeczywiście jednoosobowe działalności, no to tutaj jest, jest ten nacisk dość mocno kładziony. No i tak to wygląda, czyli jak tu współpracować, no uśmiechać się <laughs> przede wszystkim i mieć, chcieć pomóc w tym, co się robi, przecież wszyscy jesteśmy ludźmi, każdy wykonuje swoją pracę, no i trzeba włożyć trochę swojego serca do tego wszystkiego, także tak, także tak jest moje zdanie.
No, moje zdanie jest takie, że tak, trzeba się uśmiechać, ale też trzeba być konsekwentnym w tym, co się robi i trzeba no po prostu trochę tych urzędników, kolokwialnie mówiąc, męczyć, męczyć, zamęczać. My mieliśmy właśnie kiedyś naszego wspólnika Józka, którego serdecznie pozdrawiamy, jeżeli nas jakiś ogląda, i on miał taki właśnie radę dla nas, to była bardzo dobra rada, jak staraliśmy się o przyłączenie G P C u do naszej kamienicy, czyli ciepła z miasta.
Pogromca.
No i mówił, panowie, no to trzeba raz w tygodniu się pojawić właśnie w urzędzie, no i po prostu rozmawiać, dzwonić, rozmawiać, dzwonić. Ja też kiedyś właśnie współpracowałem z konserwatorem I u konserwatora my byliśmy też raz w tygodniu z pytaniem, z telefonem i tak na dobrą sprawę to w jakiś sposób przyspieszyło temat z kilku miesięcy czy z kilkunastu miesięcy, no może do kilku miesięcy. No, w tym kowidzie faktycznie też była taka sytuacja, gdzie wszyscy jakie urzędy się zamknęły, było jedno wielkie święto dla tych urzędów. Urzędnicy poszli na pracę zdalną. Na tej zdalnej pracy już mało co robili i no właśnie mieliśmy taki case, gdzie chodziłem ja akurat osobiście do konserwatora zabytków, którego tego konserwatora głównego nigdy na oczy nie widziałem. On też na się nie widział. No rozmawiane był, rozmawialiśmy z oczywiście jego pracownikami. No i w pewnego pięknego dnia przyszedł COVID i cały urząd się zamknął. Na dole był właśnie ochroniarz. No i sytuacja była taka, że oczekiwaliśmy kilka miesięcy na spotkanie z konserwatorem i na pięknego dnia, kiedy właśnie była już ta umówiona godzina o godzinie dziewiątej, ja osobiście poszedłem do urzędu właśnie do tam, gdzie siedzi konserwator, do, do urzędu właśnie wojewódzkiego konserwatora zabytków w Gdańsku. No i mówię do pana ochroniarza, że jestem tutaj umówiony, a pan ochroniarz mówi, że ja nie jestem wpisany na listę i nigdzie nie wejdę. No i kurczę, pół godziny przepychanki z tym ochroniarzem. Nie można było się w ogóle dodzwonić do tego konserwatora, do tego pracownika. No i w końcu o godzinie dziewiątej trzydzieści wysłałem maila. No i na szczęście właśnie ten pracownik wysłał, odesłał mi maila o dziewiątej chyba czterdzieści, czyli już czterdzieści minut po czasie, że on czeka na mnie, nie? Że, że, że ja mam wejść do góry. No i ja mu następnego maila, że jestem na dole, że po prostu nie ma, nie może mnie wpuścić, bo nie jestem wpisany na listę, bo mnie zapomniał wpisać na listę na dole. No i on chyba o godzinie dziesiątej napisał maila, że, że po prostu on zaraz zejdzie, nie? No i zszedł od dziesiątej piętnaście, dostałem jakąś przepustkę do tego konserwatora i poszedłem do góry i okazało się, że dokumenty jeszcze nie są zorganizowane czy przygotowane, natomiast ja dostałem przepustkę, nie? I ta przepustka była taką zawieszką napisaną gość i, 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 i tam się gdzieś jeszcze przykładało. I ja tą przepustkę jak wychodziłem, to jej nie oddałem, nigdy jej nie oddałem. I po prostu później już mogłem do tego konserwatora chodzić właśnie z tą przepustką, na szybko gdzieś tam pokazywać zawsze temu ochroniarzowi, już się nie pytać, czy ja jestem na liście, czy nie jestem na liście i już chodziłem bezpośrednio.
Raz pamiętam, wpadłem do, do, do tego konserwatora i on mówi, nie teraz, nie teraz, kości, kości, nie, kości znaleźli na Nowym Porcie. Tu afera, panie, jest, nie? Jak teraz, nie? Ja mówię, jakie kości, kurczę? On mówi, że ludzkie kości na Nowym Porcie znaleźli i e, po prostu no nie mogę teraz przeszkadzać, że mam przyjść za tydzień, bo teraz <laughs> będą opisywali po prostu te kości, afera, wszyscy tam szaleją, po prostu chodzą, widać takie podniecenie, no bo znaleźli kości właśnie i odkopali jakąś historię. Także e, taka współpraca z konserwatorami zabytków. No raz wysłaliśmy tam pismo. Na początku, jak jeszcze nie wiedzieliśmy, że trzeba chodzić, wysłaliśmy pismo z prośbą o to, żeby w naszej kamienicy zrobić okna zamiast dwuskrzynkowych, drewnianych za pięćset trzydzieści tysięcy, takie plastikowe, podstawowe za sto trzydzieści tysięcy. No i co się okazało? Okazało się, że wysłaliśmy pismo, ale okazało się po jakichś siedmiu, ośmiu miesiącach, że przyszła odpowiedź i my czekamy na to odpowiedź, czekamy, po siedmiu, ośmiu miesiącach przyszła odpowiedź i zgadnijcie, co było w tej odpowiedzi napisane. No, w odpowiedzi była prośba o uzupełnienie dokumentów, dlatego że nie załączyliśmy pełnomocnictwa, że my jesteśmy właśnie tutaj chyba z ramienia spółki, czy nie jesteśmy po prostu właścicielem kamienicy i proszą po ośmiu miesiącach po uzupełnienie właśnie wniosku i wtedy myślę, myślą, że mogą ten wniosek rozpatrzyć. Oczywiście wniosek uzupełniliśmy i ja nie wiem, czy my żeśmy się doczekali tej odpowiedzi, nie? Może jeszcze przyjdzie za, za parę miesięcy, a to już chyba mija z dwa lata, bo, prze, bo się przesunęły im po prostu różne terminy. No ten COVID też niestety ci urzędnicy trochę wykorzystywali do tego, żeby no jeszcze bardziej się zamknąć, jeszcze bardziej poprzesuwać terminy. No i faktycznie te współprace czasami są trudne, są ciężkie. Kolejny przykład, jak no, załatwiamy wpis do sądu, do wpis o przyspieszenie u referendarza sądowego w Gdańsku. Taki wpis trwa od ośmiu miesięcy do roku czasu. No i taki wpis po prostu trzeba napisać wniosek o przyspieszenie. No w ogóle na, na początku nie, nie, nie trzeba pisać żadnego wniosku, tylko należy iść do notariusza. Notariusz wysyła albo elektronicznie, albo w jakiś inny sposób żądanie do sądu o na przykład wykreślenie z księgi wieczystej wpisu, albo wpisanie, albo roszczenie, albo wykreślenie roszczenia. No i ten ta sprawa biegnie swoim trybem. No i jeżeli zostawimy sprawę, no to osiem miesięcy mamy sprawę załatwioną, natomiast jeżeli chcemy sprawę przyspieszyć, to musimy mieć dobry powód i napisać pismo. No i co robimy? Piszemy pismo pierwsze. Pismo pierwsze zawsze idzie do śmietnika, niezależnie od tego, czy jaki by był powód, one bardzo szybko, nawet nikt jego nie czyta i pismo pierwsze właśnie dostaje odpowiedź, że nie. Pismo drugie już jest czasami przeglądane, czasami nie, ale też dostaje odpowiedź, że nie. Pismo trzeciego już rzadko kto pisze, więc jest faktycznie czytane i urząd zastanawia się, urząd, sąd się zastanawia, czy coś z tym można zrobić. Pismo czwarte to już y, pozwalają skontaktować się z kierownikiem czy z y, zastępcą kierownika i porozmawiać telefonicznie. No i dopiero wtedy tak właściwie ten urzędnik mm, słucha, o co chodzi, dlaczego chcemy poprosić, żeby właśnie przyspieszyć ten wniosek o wpis. No i te pismo czasami już się udaje, aby było rozpatrzone. No, w tej chwili jesteśmy na etapie pisma piątego w jednej sprawie do sądu, do referendarza sądowego o przyspieszenie wpisu, już powołując się na dodatkowe dokumenty, załączając jakieś cztery pięć stron załączników dodatkowych. Dlaczego to właśnie warto pomóc nam i wpisać nas albo wypisać nasz wpis z Księgi Wieczystej, bo się akurat ubiegamy o wykreślenie z Księgi Wieczystej wpisu o hipotece, aby móc sprzedać nieruchomość klientowi, który ją kupuje z kredytem hipotecznym. Także po prostu taka jest sytuacja w jednym z przypadków. No i mm, tak, tutaj Monika pisze, że najgorszą sytuacją jest brak dostarczonych dowodów na swoją niekorzyść. No tak, to chyba w tym waszym przypadku, że trzeba udowadniać, że nie jest się wielbłądem, czyli jeżeli nie udowodnić, to jesteś, to jesteś winny, nie? Może tak być. No ale wracając jakby do tych tematów, no też miałem sytuacje takie, że trzeba było uzyskać kartotekę lokali i, i była pani w urzędzie, która bardzo szybko, sprawnie pomogła, no i na koniec nawet nie chciała czekoladek, które dostała i tak na biurko zostawiłem, poszedłem, bo to też
A za tydzień już ich nie było. <laughs>
nie było, nie było, nie było, nie, bo to też jest no faktycznie gdzieś tam e, dla nich, nie mogą oni przyjmować w ogóle prezentów chyba tam powyżej, powyżej stu czy dwustu złotych, jakoś tam mają takie wytyczne, e, w ogóle nie mogą, nie, a, a czekoladki no to przyjęli, zawsze przyjmą i, i super, nie. E,
No ale jak już przyjęli dziesięć prezentów po sto złotych, czyli dziesięć razy sto złotych, to już mogą, tak?
To już, to już, to już mogą, no to czemu, czemu by nie?
Jeden prezent, drugi prezent.
Najlepiej to są małe prezenciki w małych kopertach <laughs> i po prostu e,
Ponumerowane od jeden do dziesięciu, wszystkie poniżej dwustu.
tak. Tak, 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 tak. No. No ciekawe. Słyszało się, że niektórzy najwyższego szczebla urzędnicy dostają w rozliczeniach na przykład mieszkania. Ja się zastanawiam, jak to się odbywa. No i co za to można załatwić? No nigdy takich rzeczy nie próbowaliśmy, pewnie już nie będziemy realizować, ale może właśnie faktycznie jak jakiś deweloper chce na przykład, aby działka no, została, chociaż tak się nie da, żeby działka została na przykład w planie szybko zmieniona na na przykład coś, co nam odpowiada, nie? To, to, to tak się nie da, żeby zmienić plan. No my, my teraz po prostu jesteśmy w takim miejscu, gdzie, gdzie w jednym projekcie zmieniamy plan i tam jest bardzo dużo ludzi w to zaangażowanych. No, może zrobimy też na ten temat właśnie spotkanie live'a i, i tyle, nie? A no co jeszcze o tych urzędnikach?
No, jaki zaczynałem, taki zakończę. Trzeba się uśmiechać. To jest najlepsza rada, jaką można sobie dać, czy też pomóc. No i co? Mamy siódmą zero zero. My kończymy. Życzymy Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia. Udostępnijcie, zalajkujcie, skomentujcie, zwiększy nam to zasięgi i życzymy wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.